Serdecznie Państwa witam na konferencji dzisiejszej, poświęconej szalonym dniom muzyki drugiej edycji La Folle Journee de Varsovie.
Polska przyswoiła sobie ducha szalonych dni muzyki. Nie jest to niespodzianka, niespodzianką, ponieważ nasze kraje przywiązują taką samą wagę do kultury. Zamiarem Rene Martin, który piętnaście lat temu stworzył ten festiwal we Francji, było uczynienie z niego festiwalu Woodstock muzyki klasycznej.
Naszym celem było przedstawienie tego prądu muzycznego, który zrewolucjonizuje muzykę dwudziestego wieku. Temat tegorocznej edycji jest tutaj za mną, na tym plakacie.
J'ai choisi ce titre, Les Titans, en hommage à Gustav Mahler.
Wybrałem ten tytuł Tytani, co chciałem oddać w ten sposób hołd Gustawowi Mahlerowi.
Festiwal Folle Journée de Varsovie, Szalone Dni Muzyki, ma coś szczególnego. On wywołuje i udziela innym energii. Tak jest na scenie, pozytywnej energii, jak i w kuluarach, jak wszystkie, całej obsłudze teatru, jak całemu teatrowi. On zbulwersował trochę życie Teatru Wielkiego, bo to wszystko jest od rana do wieczora otwarte i można chodzić po wszystkich salach. I to jest wspaniała rzecz. Muzyka uczy wrażliwości, wypełnia, że tak powiem, wyobraźnię i uczy myśleć kategoriami abstrakcyjnymi. I to jest bardzo ważne.
Ten festiwal to można skwitować krótkim stwierdzeniem. To jest kultura, która łączy. Ale przede wszystkim najważniejsze jest to, że przenosi te wszystkie idee, które są zawarte w kulturze wysokiej, do najmłodszego pokolenia. Dzisiaj żyjemy trochę w świecie bez wartości i albo gdzie te wartości są słabo dostrzegane. I w tym momencie nasze dzieci, moje wnuki powinny żyć w otoczeniu, gdzie piękno to też jest wartość i dlatego też cieszę się z tej działalności, ogromnej działalności edukacyjnej, którą ten festiwal rozwija.
Trzeba mieć
Na uwadze tych, którzy są i którzy będą, którzy powinni trochę inaczej to organizować. To już będzie epoka, to nie będzie już epoka homo sovieticus, to już będą ludzie tutaj urodzeni w wolnej Polsce. Tutaj nie ma tego rozdzielenia scena, widownia. To jest trochę inaczej. I ja myślę, że to jest festiwal, który być może w następnych latach, w przyszłości będzie wzorem do tego, jak należy wprowadzić, wprowadzać kulturę do naszego codziennego życia.
Ale czemu muzyka poważna ma w tym pomóc? Dlaczego akurat?
Dlatego, że ona jest pewnym zwornikiem kultury dawnej i dzisiejszej. Ona jest takim pomostem, który, który nie zanika. To nie jest sztuka ulotna, to jest coś takiego, co jest przez cały czas i będzie. Nie wyobrażam sobie tego, żeby ktoś zapomniał Chopina za trzysta lat na przykład. Owszem, zapomną różne doraźne działania, nawet bardzo krzykliwe dzisiaj. Nikt o tym nie wspomni za kilkaset lat, natomiast to zostanie. Dlatego, no, i, i wtedy zastanawiam się, dlaczego to zostanie. Bo w tym jest piękno, tak? A człowiek piękna szuka całe życie.